1, 2, 3, start. <laughs> Czuję się jak w telewizji. Hej, witam Was wszystkich. Mam nadzieję, że światło tutaj nie oślepia mojego wizerunku. Otóż to na początek chciałabym, jak zawsze, jak to ja, <laughs> napić się z Wami kawy. Powracamy do rytmu. Mam Wam dużo do opowiadania, ale to już zaraz. Pierw oczywiście, jak to ja powiem, pogodę z Warszawy, bo nie wszyscy ci, co oglądają mnie, są z Warszawy. Więc właśnie dlatego powiem, że dzisiaj w Warszawie jest pochmurno, wręcz bardzo przyjemnie, ponieważ jest wietrzyk, który trochę nas ochładza po tych gorących dniach. <laughs> Przepraszam, ja, wiecie, dawno mi nie było. Chciałam się pokazać oczywiście, że ze mną wszystko w porządku jest, jak najlepszym. Nie odpłynęłam nigdzie. <laughs> Czyli chodzi mi o to, że nie zaczęłam nic brać. Oczywiście dalej abstynencję utrzymuję. Oczywiście jak najbardziej brakowało mi tych takich nagrań, bo jakby nie było, to już sobie jakiś schemat zawsze miałam ułożony, że zawsze o godzinie którejś sobie nagrywałam filmik, a w ogóle też troszeczkę się wkręciłam w te filmiki w sensie takim, że później ciężko było mi bez tego funkcjonować i to, że odpuściłam na chwilę, to było dobre, ale zarazem i złe, bo tak to zawsze po prostu mogłam sobie nawet pogadać do tej kamerki i wiedziałam, że ktoś mnie ogląda i później mogliśmy pokomentować sobie. Nawet brakuje mi, powiem wam szczerze, tych osób złych, które tak bardzo lubiły wstawiać te komentarze złe. Dzisiaj nawet by mi poczytała te złe, powiem wam szczerze. Mam nadzieję, że i wy się trzymacie, że zdrówko wam dopisuje, pandemia nie przeszkadza. Naprawdę, moi drodzy kochani, naprawdę bardzo was mnie... O Boże, <laughs> wiedziałam, że się będę zacinać na początku. Moje drogie dziewczynki, moi drodzy kochani, naprawdę mi bardzo was brakowało. Otóż to, miałam jak zwykle, jak to każdy, zanim zacznie, dużo chciał powiedzieć, a jak już zacznie, no to już brak słów. No cóż, pogodę wam powiedziałam, w Warszawie no jest tak po prostu marnie. Może ta kawa mnie dzisiaj, ta moja bawaryczka, <laughs> Postawi mnie na nogi, chociaż powiem wam, dlaczego piję teraz bawarkę. Dlatego, że już piję trzecią kawę, bo jak znacie, zawsze pierw robię w domu porządek, tak? I wtedy dopiero siadam na spokojnie sobie tutaj do was zawsze siadałam, tak? Oczywiście może powinnam zrobić pierw lekkie, delikatne przypomnienie naszego w ogóle, co ja w ogóle robię tutaj z wami. Po pierwsze, próbuję, żebyście mogli spędzić troszeczkę zupełnie inaczej czas. Przede wszystkim chodzi o to, żeby jaka jest w ogóle puenta tego wszystkiego, co ja tutaj robię. Puenta jest taka, że chodzi o to, że chciałabym przestrzec osoby, które nie miały nigdy do czynienia z narkotykami, tak? Chciałabym, żeby te osoby mogły się dowiedzieć ode mnie i z moich filmików mniej więcej, jak można spostrzec się, że dziecko czy osoba jest po jakichkolwiek narkotykach. To w tym zakresie działam ja, tak? Ja od nikogo nie oczekuję tutaj nic. Jedyne co to tylko komentarzy, pozdrowień i to wszystko, tak? Pewnie pletę jak to ja znów, bo to pierwszy mój odcinek od bardzo dawna. Pletę po trzy, po trzy. No ale no cóż, chodzi mi o to, żeby przestrzec po niektóre osoby przed tym, że narkotyki nie są niczym dobrym i nie są żadnym wyjściem. Tak samo jak i alkohol nie jest żadnym wyjściem, żeby po prostu zapomnieć czy odciąć się od problemów, bo te problemy zawsze pozostaną i nawet kiedy już dojdziemy z powrotem do siebie, one będą, a wręcz jeszcze w gorszym stanie. Bo co nam daje to, że się odetniemy od tych narkotyków? Znaczy, co nam daje, że odetniemy się od problemów na chwilę, tak? Okej, przećpajmy nawet rok, przepijmy nawet rok. Ale po roku te problemy się jeszcze pogłębią, więc co chcę powiedzieć? To chcę powiedzieć, że nie warto jest po prostu brać, bo to w niczym nie pomaga. To daje tylko na chwilę zapomnienie. Wręcz możemy się obudzić z gorszymi problemami, nie pamiętając, co się wydarzyło w naszym życiu. I nie tylko po narkotykach, można też nie pamiętać, co się zrobiło i po alkoholu. Więc nie chciałabym też tutaj powiedzieć, żebyśmy nie Jak tutaj to ująć w słowa, żeby nie robić różnicy, że alkohol mniej jest zły, a narkotyki bardziej. Nie, oba są bardzo złe. Po obu można nic nie pamiętać, zrobić coś złego. Słuchajcie, ostatnio moja koleżanka z kolegą popili sobie i to tak ostro, bo bardzo długi czas nic nie pili, nic nie ruszali, tak? To oczywiście osoba z programu ode mnie, no nie? Znajomi, tak. No niestety, jak to widzicie i słyszycie, nawet po wielu latach można wrócić do nałogu i tak dalej. Ja się cieszę, że nadal jestem czysta i dlatego taki też postanowiłam znów do Was powrócić, żeby też zrobić sobie taki rachunek jakby sumienia i to do Was. <laughs> W sensie takim, że powiedzieć wam może przed tym, że jestem czysta, mogę się jeszcze tym dalej szczycić, tak? Bo to jest jakby największe moje osiągnięcie życiowe. No może nie do końca, no oczywiście, że moim największym osiągnięciem życiowym to są moje dzieci, o których nie będziemy wspominać. Oczywiście tak jak prosiłam i proszę nadal, żeby po prostu nie wchodzić na temat moich rodziny, ponieważ oni tutaj nic nie mają do tego, co ja tutaj robię, tak? Więc tak, o czym tu mówiłam? Więc słuchajcie, tak, bardzo długo byli w abstynencji. Oczywiście abstynencji nie złamali, bo oni się napili alkoholu, co po długim czasie niepicia alkoholu, oczywiście, że ten alkohol wtedy mocniej działa. Oni myśląc, że po prostu kiedyś pili dużo, więc nic im się oczywiście nie stanie. Tak samo jest to taki typ myślenia narkomana. Kiedyś ćpałem tyle, to jak se znów przywalę tyle, to po prostu no nic mi się nie stanie, no nie? A tu pach, kwiatki od dołu się wącha, no nie? <laughs> To jest dobre, co? Słuchajcie, no i właśnie tak, że po prostu się napili, narozrabiali, czego nie pamiętali, a rano ich odwiedziła policja. I z jakim artykułem zjechali na dołek? Zgadnijcie. Z artykułem za zabójstwo. Po prostu nie pamiętali, co się wydarzyło w momencie, kiedy już naprawdę byli bardzo pijani. Oczywiście oczyszczono ich z zarzutu, ponieważ tam osoba się przyznała, przyszła, sumienie gryzło i przyznała się po prostu do tego, że to nie oni, tylko ta osoba, tak? Poszła na samoukaranie i tak dalej. Nie wnikałam dalej, bo wnikałam tylko w to, co się dzieje z moim Z moimi po prostu, no nie wiem, czy osoby z programu metadonowego mogę nazwać wszystkich, że to są moi koledzy, bo nie. Bo tam mam jakąś tam wybiórczą liczbę osób, których mogę powiedzieć, że są moimi kolegami, na przykład tak jak Jacuś, którego wam przedstawiłam kiedyś w programie. No i na szczęście oczyszczono ich z zarzutu, ale zobaczcie, co mogłoby się wydarzyć, więc ostrzegam osoby, które bardzo długo nie brały, nie piły, że jeżeli już przyjdzie taki moment zawahania, żeby po prostu no nie zrobili czegoś takiego złego, po czym by tego żałowali, tak? Znów się powtarzam, tak, ale tak jak już wcześniej wam powiedziałam, to jest takie moje słowo. Niektórzy mówią co nie, no nie. Ja sobie mówię tak. I myślę, że jest bardzo przyzwoite słowo tak, niż jakbym miała mówić kurwa co chwilę. Przepraszam. <laughs> Tego nie było. <laughs> Mogę zamazać jak chcecie, ale ja chyba nie bardzo. No nie jesteśmy dorośli i myślę, że dorosłe osoby to oglądają, a nawet jeśli młodsze, to chyba raczej niczym się nie zgorszyli. Niestety dzisiaj w tych czasach młodzież lepiej i to jest ich bardziej biegły język niż angielski czy polski, no nie? No widzicie, i teraz sobie mówię, no nie. <laughs> Mam nadzieję, że tęskniliście za mną, tak jak ja za wami. Mam nadzieję, że przyjemnie będzie wam się oglądało mój filmik, chociaż dzisiaj na długo nie planuję z wami zostać, ponieważ no, to jest ten pierwszy filmik. Zresztą no, musiałabym się już podłączać pod... Zresztą będę musiała się podłączyć, tak zaraz pod ładowarkę. Tylko że te ładowarki mi ciągle znikają. Już nie będę mówić, kto mnie tu podbiera. No i cóż, niedługo będę musiała skończyć, bo widzę, że zostało 27%, a kiedy się nagrywa film, to strasznie szybko cieknie. <laughs> Leci. <laughs> Bardzo szybko leci, ucieka z baterii, po prostu tak powiem. Po prostu ja jestem niemożliwa. Słuchajcie, to jak wiecie, ja się trzymam dobrze. Są moje króliki, żyją jeszcze. Tu Junior nabuszony siedzi, że nie mówię w jego stronę, tylko w stronę okna i się patrzy na mnie dziwnie. <laughs> W ogóle Mam nadzieję, że jutro znów się spotkamy. To tylko takie po prostu, że już jestem i będę z wami z powrotem. Z powrotem będziemy tutaj rozmawiać na różne tematy tego, co się dzieje po narkotykach, co może się przydarzyć. Oczywiście no każdy sobie z tego zdaje sprawę, ale czasem takie przypomnienie i obejrzenie takiego filmiku może dużo komuś pomóc. Wiem sama po sobie, bo też czasami wchodzę na inne programy i oglądam. Ostatnio weszłam, słuchajcie, na program do jakiegoś pana, który też robił wywiad z jakąś osobą, która jest uzależniona nadal. I śmieszyły mnie tam niektóre w ogóle to, co ta osoba opowiadała. Więc tutaj będę musiała w ogóle zgrać sobie ten filmik, albo akurat otwierać, żeby go komentować i mówić wam prawdę, jaki jest, a nie to, co byście chcieli usłyszeć, no nie? Bo niektórzy po prostu, jeśli ktoś nagrywa im filmik, to mówią pod to, żeby przypodobać się nie widzom, tylko tej osobie. I wymyślają różne rzeczy. A ja na szczęście nagrywam sobie sama te filmiki i mówię rzeczywiście jak jest, a nie to spisane z kartki i czytam wam, co się dzieje, albo ten i jakieś wymyślam rzeczy niestworzone. Ja wam mówię rzeczywiście, co się dzieje, co jest, jak to wygląda i tak dalej, więc macie ode mnie wiadomości jakby z pierwszej ręki, a nie, że ktoś kogoś nagrywa i tworzą jakieś po prostu historie niestworzone. Otóż to napijmy się jeszcze kawki, bo to poranna kawka z Basią, jakby nie było. Powrót Basi będzie tytuł chyba zrobię, no nie? Jak myślicie? Mam nadzieję, że nie przypałętają się też już te osoby, które wcześniej tutaj mi mąciły trochę. Chociaż myślę, że mądre osoby wiedzą, że jeśli ktoś pisze jakiś brzydki, zły komentarz obrażający osobę, to po prostu jest to no, osoba, która mało w głowie ma, a wydaje jej się, że wiele. No więc właśnie, czyli zdrowie za Was kawką. Tak jak jeszcze raz powtórzę, u mnie wszystko bardzo, bardzo dobrze, w porządku i nic się nie dzieje, naprawdę, jest super. Bardzo mi Was brakowało i po prostu powtarzam to, dlatego że boję się, że zaraz nas może rozłączyć i chcę Wam powiedzieć, że Wy, jako widzowie moi, bardzo wiele dla mnie znaczycie. Tak jak Wy się upominaliście o to, żebym w końcu zrobiła jakiś filmik, bo Wam brakuje mnie, co mi dodawało motywacji do tego, żeby nawet dzisiaj <clears throat> usiąść i tutaj z Wami nawet chwilę porozmawiać. Te 15 minut pobyć z Wami to jest dla mnie bardzo dużo.
No, jak widzicie, moje ćwiczenia dużo mi nie pomogły, bo nie schudłam, chociaż trochę wydaje mi się, że brzuch mi spadł i w ogóle. No, biust jest na swoim miejscu. <laughs> W sumie wolałabym, żeby został już sobie taki, no nie? Więc to inaczej chyba bym musiała wstać, żeby wam pokazać, że jednak trochę te ćwiczenia dały. Zresztą teraz jeszcze biorę tabletki, mam maści i w ogóle, więc no oczywiście trzeba na efekt jeszcze trochę poczekać. No ale jak to ja na leniwca lecę już teraz, bo zaczęło mnie strasznie wcześnie irytować to, że nic się nie dzieje. <laughs> Traciłam po 100 gram po ćwiczeniach, 200 gram. Może za mało intensywne były, ale no cóż, mnie to nie satysfakcjonowało. Więc tak, jestem i będę z wami znów. Mam nadzieję, że ci, co chcą oglądać mnie i lubią, oczywiście raz będzie smutno, raz będzie wesoło. Zapraszam ponownie na moje filmiki. Jak widzicie, dużo się nie zmieniłam. Wręcz chyba w ogóle. <laughs> Dalej lubię się pośmiać. Dalej może być wesoło ze mną, może być i smutno, więc wy oceniajcie. Na dzisiaj będę się żegnać z wami. Tak jak powiedziałam, będę krytykowała taki film jeden, gdzie dziewczyna wypowiada się, która jest uzależniona. Pewnie wiecie od kogo. Ponieważ tam dużo mi się nie podoba jej wypowiedzi. Już pokazuje mi się brak baterii, więc kończę, kochani. Pozdrawiam i myślę, że jutro już widzimy się wszyscy razem. Buźka! <laughs> O rany.